Different ones, you stay the same, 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 same. I just hold my breath, don't make a sound.
Witam serdecznie.
I keep on, I keep
Może wyciszę troszkę muzykę.
I can see you quite as clearly now. I run and I keep.
Witam serdecznie wszystkich. Dosyć wczesna godzina poranna jest. Powrót z pracy. I tak wpadłem na pomysł, żeby nagrać króciutki film. Dużo osób skarży się bardzo na tego Beatsa, czyli na system dźwiękowy, że po prostu słabo gra. Mówimy tu o Seacie Arona poliftowym, czyli po 2021 roku. W przedlifcie nie było problemu i wszyscy zadowoleni, wszystko pięknie. Podobnie sytuacja się ma w Seacie Atece, też poliftowym, w Leonie czwórce. Ja sobie to troszkę rozkminiłem, dużo prób, dużo testów. Doszedłem do wniosku i mam jakieś swoje tutaj przypuszczenia. Dużo zależy od ustawień dźwięku, konkretnie na kogo ma być nastawiony. Jeżeli chcemy, żeby kierowca miał jak najlepsze doznania i doświadczenia, trzeba ustawić sobie dźwięk stricte pod siebie. Druga sprawa zależy też od źródła dźwięku, jakim się posługujemy. I tutaj w tej chwili mam włączony mam radio internetowe. Też dużo osób nie używa tego radia internetowego. A ono dosyć mocno gra, zobaczcie.
Storm is coming, so you better start running. No, you can't control it in my bones. I'm coming for it, coming for it.
Jak się da słyszeć, dosyć, dosyć fajnie to gra. Nawet można powiedzieć, że bardzo głośno. Włączyłem sobie tempomat aktywny z prowadzeniem po torze od 0 na godzinę, ale niestety niedawno tędy nie jechałem i on się za mocno rozpędził, ale zaraz Wam pokażę. Mam też aktywowaną nową funkcję, adaptacyjne prowadzenie po torze razem z Emergency Assist, z hamowaniem awaryjnym oraz z prowadzeniem po torze od prędkości praktycznie 0 km na godzinę. Jeden, tak jak widzicie, teraz tylko woła przejmij kierowanie, ale prowadzi mnie między pasami ruchu, nie tylko od 60, tylko poniżej. Taki mały nowy trik. Dostałem takie informacje, pomógł mi jeden znajomy zakodować tą opcję. Radio internetowe, fajna opcja, ale ma jedno ograniczenie. Musimy wyłączyć Android Auto.
No ale jeżeli ktoś chce naprawdę dobrej muzyki i głośno słuchać, ma to sens. Wtedy oczywiście z nawigacji korzystamy tutaj na tym dużym ekranie. Możemy oczywiście też na infotainmencie, ale wtedy musimy korzystać z nawigacji wbudowanej. Dlatego też właśnie dlaczego o tym mówię, bo też dotyczy to Seat Connect, żeby był aktywny. Wtedy mamy dostęp do radia internetowego oraz mamy aktualne mapy nawigacyjne. Tak jak widzicie, adaptacyjne prowadzenie po torze. Teraz sobie włączyłem na 60, ale równie dobrze mogę zmniejszyć tą prędkość do 50 i on się nie wyłączy. Wcześnie rano jest, wszystkim się spieszy. Zobaczcie, ja może nawet zmienię też na 40. On nadal utrzymuje. Tak, woła mnie już. Rozważam założenie kierownicy pojemnościowej, aczkolwiek z moich informacji wynika, że są duże problemy sprzętowe z tym. Pojemność bardzo gryzie się z podgrzewaniem, a bardziej mi zależy na podgrzewaniu. <clears throat> Czy nie założę przypadkiem takiego modułu prosto z AliExpress, który zupełnie zdejmuje obowiązek trzymania rąk na kierownicy? No wtedy zostaje tylko kwestia zdrowego rozsądku, ponieważ w tym wypadku on cię nie ostrzeże, żebyś złapał kierownicę, tylko sam musisz być świadomy tego, że są pewne ograniczenia samochodu, które wynikają z drogi, z rodzaju drogi, z widoczności pasów na drodze, które właśnie mogą nam stworzyć jakieś kłopoty podczas jazdy. Ale jak widzicie, adaptacyjne prowadzenie po torze jest. Ja mam takie odczucie, że on bardziej zjeżdża do prawej strony, ale to jest tylko moje odczucie, zupełnie, zupełnie chyba niepotrzebne. Ja tutaj dodawałem gazu i dlatego on przyspieszył ponad 40, ale bez żadnego problemu. Zobaczcie jeszcze raz to audio. Ja się nie odzywam.
Are you gonna be there if I'm falling? Heartbeats a moment, lost in your own head, trying to find the strength to keep it going. Heartbeats alone then, forever lost the moment, trying to find a reason for it all. Are you gonna be there? Will you be there? Are you gonna be
No i co wy powiecie na to? Wydaje mi się, że gra wystarczająco głośno. Jak dla mnie jak najbardziej jest, a lubię sobie posłuchać dosyć głośno. Dla mnie jest to w zupełności wystarczająca głośność. Już Wam powiem, jakie mam ustawienia. Są to prawie najmocniejsze ustawienia, wydaje mi się, ale zobaczcie, ustawienie pode mnie wygląda dokładnie tak. Nastawiony jestem na fotel kierowcy jedynie i ustawienie dźwięku jest na przednią część kabiny. Jak nastawię też na pasażera obok, też jest ok, ale tutaj jednak skupia się dźwięk tylko na mnie. Odczucia na drzwiach są dosyć mocne, intensywne drgania są głośników tych szerokopasmowych czy tam niskotonowych na dole drzwi, a subwoofer też słyszę. A tu zobaczcie, jakie mam ustawienia equalizera. Ja nie lubię takiego dusznego basu aż nadto. Wolę jednak słyszeć wysokie tony i mam to w ten sposób ustawione. Subwoofer jest prawie na maksa ustawiony i ja go słyszę. Wkrótce też tutaj do samochodu planuję małą przeróbkę, którą podpowiedział mi, którą rozmawiając z kolegą, który też ma Aronę, wyszukałem gdzieś na necie. Mianowicie jest to powiększenie, zrobienie z tego oryginalnego subwoofera, zrobienie subwoofera z otworem bass reflex, a nie po obudowie zamkniętej. On wtedy powinien wydobyć z siebie większy bas. No, taką opcję oczywiście chyba warto spróbować rozważyć. Nie jest to jakaś straszna ingerencja. Wystarczy wyciąć otwór, tylko trzeba wiedzieć gdzie. Są do tego filmy. Jeżeli będziecie zainteresowani, ja też to chętnie zrobię. No, taka mała przejażdżka ze mną dzisiaj. Oj, nie płacz. Ale pokażę Wam może, że ta funkcja dodatkowo ma jeszcze Emergency Assist. Jeżeli włączymy tylko adaptacyjne prowadzenie po torze od 60, no nie zdążę niestety, rondo. Za rondem może. O, to tu sprawdzimy. O, jaka ładna Ibiza jedzie. Przedliftowa w referensie. No, złap pasy, proszę. O, złapał. I czekamy, co on zrobi, jak zacznie pikać, bo zmieniło się dosyć. Nadal mnie prowadzi po torze.
Nic nie zrobił, bo musiałem zareagować niestety. On sam rozłączył pasy. Rozłączył pasy. Ok, dojeżdżamy na miejsce. A powinien włączyć Emergency Assist, ale nie włączył. Zabrakło mi po prostu drogi. Przykro mi, chciałem pokazać, jak zwykle test mi się nie udał. Z ostatnich rzeczy jeszcze to pokażę na szybciutko, jak już zaparkuję. Pokażę Wam, co aktywowałem w samochodzie ostatnimi czasy. Pokażę Wam też, jak włączyć radio internetowe, jeżeli jeszcze macie nadal aktywną usługę Seat Connect. A dotyczy to tych, którzy auto nie mają dłużej niż rok. Dotyczy to też użytkowników oczywiście Skody Scali, Skody Kamiq, Volkswagena T-Crossa, Volkswagena T-Roca również. Ok, zobaczcie, również mam już zamontowane Side Assist. Tutaj są dodatkowa funkcja też wyjazdu tyłem. A ja Wam pokażę, jakie opcje w tej chwili dodatkowo zamontowałem. A mianowicie mam włączone adaptacyjne prowadzenie po torze, to już zresztą widzieliście. Reakcja na przebieg drogi jest aktywowana, jest włączona, ale niestety wyskakuje mi komunikat, że w moim kraju nie obsługiwana jest. Jest to kwestia ograniczenia. To jest część całego kompletnego pakietu Travel Assist. On jest dostępny na przykład w Seacie Leonie 4. Fajnie to działa. Jest wymagana wtedy subskrypcja Seat Connect aktywna. O, tutaj już mam, jak widzicie, ikonkę Side Assist.
Czemu nie dzwonił kiedyś się zrobił?
Dałbyś villagerom karabiny maszynowe.
Nie, więc to zrobił takie zabezpieczenia kamery i jak zombie jest gdzieś blisko, to ich i rozwala to pistolet toksynowy.
Jest on aktywny, można sobie wybrać jasność tych lampek. Dodatkowo w ustawieniach pojazdu, bodajże tutaj, jest lusterka i wycieraczki. Nie. O, tak, opuszczanie lusterka na biegu wstecznym, ale muszę rozkminić, w jakiej pozycji, bo w tej chwili jest to aktywne. Tak, tu mam przekręconą manetkę.
Ale lusterko się nie składa, bo nie mam opracowane. Są instrukcje na YouTubie, na jakiej zasadzie to działa. Ja sobie to rozgryzę. Na pewno. Dodatkowo parkowanie i manewrowanie. To chciałem Wam pokazać. Asystent wyjazdu z miejsca parkowania, czyli RTCA. On też działa na zasadzie łącznie z tymi radarami. Radary bardzo fajnie zbierają, dosyć dokładne są. Film wkrótce wpadnie na kanał, tylko że jest, nie wiem, czy go nie podzielić na części, w sensie zdjęcie zderzaka, montaż wiązki radarów, montaż lusterek, lusterka mają też dynamiczne kierunkowskazy. O, tutaj mam jakieś tam tryby nauki jazdy w opcjach. Mogę Wam jeszcze co pokazać. Oprócz tego mam jeszcze EcoTrainera włączonego z radami dotyczącymi oszczędzania paliwa. Taki żaden bajer w zasadzie. Do tego poziom oleju wyświetlający się tutaj na tym oraz informacja o przeglądzie za ile dni, jak widzicie, już prawie rok. No, Digital Cockpit to wiadomo. Oczywiście tutaj mam tych asystentów też włączonych w tym okienku, czyli Side Assist, asystent wyjazdu jest włączony. Tutaj też nie pokazywałem Wam ACC, to jest aktywny tempomat z ustawieniem prędkości i ustawieniem odległości, ale mam też włączony, mam też aktywny zwykły tempomat, taki, który nie używa radaru i nie zwalnia przed poprzedzającymi autami. No, jest dołożone dosyć dużo rzeczy. Może pokażę Wam, jak uruchomić radio internetowe. To jest ostatnia rzecz na dzisiaj. Żeby uruchomić radio internetowe, potrzebujemy wyłączyć Wi-Fi, czyli rozłączyć samochód z Android Auto, jeżeli używamy go na bezprzewodowym, włączyć dane komórkowe oraz udostępnić router Wi-Fi swojego telefonu. Następnie przechodzimy do ustawień samochodu. Zaznaczamy tutaj, wyszukujemy okienko Wi-Fi. Wchodzimy tutaj w zaznaczek Wi-Fi. Musimy zaznaczyć Wi-Fi aktywna. Następnie wyszukać nazwę swojego telefonu. U mnie jest to Galaxy M31s. Taki zwykły, zwyklak, ale działa. I zaznaczamy go. Po połączeniu się, udostępnieniu Wi-Fi przechodzimy do menu radia. Następnie klikamy tutaj i mamy do wyboru rodzaje radia. Normalne, zwykłe radio to jest oczywiście FM DAB, ale my wybieramy radio internetowe. I w zasadzie już w tej chwili możemy go słuchać.
Jeżeli chcemy przeszukać sobie stacje radiowe, i to naprawdę jest bardzo rozległy temat, czy tam podcasty, gatunki muzyczne, języki. W radiach internetowych mamy tego potworną ilość. No i tyle. W zasadzie tak wygląda aktywacja radia. Łapki zostawiajcie w górę i tyle. Tu w ustawieniach oczywiście mamy czy komunikaty drogowe, jakość audio, dźwięk. No to jest oczywiście to. I tak jak widzicie, te ustawienia robią naprawdę dobrą robotę.